Hej, witajcie w nowym vlogu. Mamy poniedziałek, jest 9 stopni i bardzo ponury dzień. Wiosny nadal nie widać. Weekend spędziliśmy nad Jeziorem Bystrzyckim. Miałam nadzieję, że to będzie bardzo wiosenny weekend, że nagram Wam pluszcza, który nosi materiał do gniazda, że na Witoszówce będą piękne widoki na ptaki, dużo mew. Niestety ten weekend był tak mroźny, padał śnieg, było około zera, więc martwiliśmy się, że w ogóle nie zjedziemy z tej góry, bo tam jest taka bardzo kręta droga. A na wyjeździe wypatrywaliśmy też z Michałem pierwszych ptasich znaków wiosny. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy je zauważyliście, więc dajcie też znać w komentarzu. Pierwszym z nich są śpiewające nad polami skowronki. U mojej mamy już w Wielkopolsce są, tutaj w okolicy Wrocławia ich nie widziałam, ale też za dużo nie jeżdżę po polach.
No i tam koło Świdnicy pierwszy raz widzieliśmy stada skowronków, też śpiewające skowronki. Kolejnym znakiem wiosny są stada czajek. Nam udało się zobaczyć parotysięczne stada czajek, a wśród nich nawet siewki złote. Też latające gęsi, latające żurawie, chociaż teraz tak zmienia się ten klimat, że praktycznie część żurawi zimuje w Polsce i część gęsi też, więc one jakby cały czas były widoczne przez całą zimę nad polami. <laughs> Nie jest to taki znak wiosny jak kiedyś, chociaż no na pewno te przeloty się intensyfikują, więc możecie sobie, jeżeli słyszycie gęsi, to na pewno skojarzyć to z takimi pierwszymi znakami wiosny. I ostatnim z nich są jaskółki, ale do jaskółek to jeszcze trochę czasu zostało. A dzisiaj mamy poniedziałek, będzie też to taki domowy vlog, bo ta pogoda naprawdę nie zachęca do wyjścia, chociaż niedługo ma we Wrocławiu być już 15 stopni, więc my może będziemy coś działać na dworze. A teraz będziemy sobie odpakowywać moje przesyłki, które przez weekend tutaj się pojawiły. Pierwsza z nich jest najsłodsza na świecie. Mówiłam Wam już wcześniej, że dostałam od Basi kupon do sklepu Speckled Fawn. Tutaj widzimy taką kartkę, którą otrzymałam też w przesyłce. Jest to pracownia, która wykonuje portrety psów z filcu, no i nie tylko psów, kotków, zwierzątek. I w grudniu chyba składaliśmy zamówienie, czekaliśmy, bo ta pani ma bardzo dużo zamówień i ma też olbrzymi talent, zaraz zobaczycie. Wysłaliśmy zdjęcia Mańka i tak dotarło to do nas najpiękniejsza na świecie rzeźba Mańka. Normalnie Maniek jak żywy. Byliśmy z Michałem zachwyceni. Wszystkie kolorki, takie jak u Maniusia na pyszczku. Ta figurka ma chyba 15 cm. Pani mówiła, że zajmuje jej ponad 10, 10 chyba do 15 godzin wykonanie tej figurki. Można sobie zamówić też mniejsze, albo takie na płasko robione. Naprawdę ma Pani wspaniały talent, bo Maniek jest jak żywy. Zainspirowało mnie to też do zamówienia własnego zestawu do filcowania. Moja mama dostała dzika, nie zebrała się jeszcze za niego, a ja zamówiłam sobie sówkę. I zobaczymy, jak to pójdzie, na pewno Wam nagram. Oznaczając produkt w social mediach, pomagasz rozwijać mój mały biznes. Wspieramy polskie biznesy, to jest bardzo ważne. Także zamówcie tam swojego zwierzaka.
A tutaj mówiłam Wam, że brakuje troszkę nasion pomidorów i ogórków, więc zamówiłam sobie nowe nasionka. Takie pomidory odmiana malinowy warszawski. I wybrałam je w ten sposób, że po prostu na Allegro kupiłam te, które mają najwyższą ocenę i są najpopularniejsze. Stwierdziłam, że ludzie po prostu wiedzą. To jest tak zwana mądrość ludowa. Fasolka, ogórek śremski, według mojej babci też najlepszy. Taki groszek chciałam spróbować wysiać do tajskich. Jego sieję w całości, nie tylko nasionka, tylko całe strąki. I jeszcze dwie odmiany pomidorów. Pomidor gruntowy, wysoki, coś z włoska się nazywa. Ale pięknie wyglądają na tych nasionkach zawsze, na obrazkach te pomidory. Ciekawe, czy moje takie wyjdą. I pomidor drobnoowocowy, maskotka. I ostatnia rzecz. Całkiem malutki, ale ładny, mam nadzieję. O, super. Zamówiłam zegar do salonu po prostu. Wpisywałam w wyszukiwarce zegar w angielskim stylu i tak dalej, bo to zawsze potem te przedmioty pasują do naszego domu, jeżeli takie wyszukiwanie wpiszę. Bardzo ładny zegar. Zaraz go umieścimy z tyłu. A, jeszcze bateria. Kolejną rzeczą, którą chciałam dzisiaj z Wami zrobić, jest pozbycie się tego łysielca. To jest moja sadzonka bazylii, która już ma 2 lata. Niestety trochę nieregularnie ją podlewałam i nie wygląda za dobrze. Na dodatek musi zimować w domu i bardzo brzydko to wygląda, więc postanowiłam się jej pozbyć. Chciałam pobrać od niej tutaj te części górne i ukorzenić. Będę robiła to pierwszy raz, więc nie traktujcie tego jako tutorial. Generalnie jest tak napisane, że dolne końce sadzonek zwilżyć wodą, a następnie zanurzyć w proszku. Po zastosowaniu umieścić w podłożu. Spróbujemy sobie teraz to zrobić.
A wiecie co, może zróbmy eksperyment i te cztery żywe części, co zostały, wrzucimy sobie do wody i zrobimy test ukorzeniacz versus woda. Czy w ogóle w wodzie to też się ukorzeni. Wróciliśmy właśnie z Mańkiem ze spaceru. Było ślicznie, bo akurat wyszło słoneczko, czuć, że robi się cieplej. Nie nagrywam Wam tych spacerów, bo z budowy naprawdę jest głośno i tutaj w okolicy najbliższej te dźwięki tak się niosą, że te spacery tutaj przydomowe niestety, ale <laughs> już na nagranie chwilowo nie będą się pojawiać, mimo tego, że okolicę mamy naprawdę uroczą. Mamy już popołudnie, więc do kawki upieczemy sobie ciasteczka. Do nich potrzeba 4-5 składników. Tak wyglądają. To są pistacjanki z ciastem francuskim. Powinny być bardzo proste. W sam raz, żeby szybko tutaj coś było do przegryzienia na ząbek. Maniek przyszedł pokazać się do kamery. Hej, pokiwaj, Maniek. Dawno nie występowałeś. No, uciekaj. Parę składników do pistacjanek to ciasto francuskie. Dwa opakowania, potrzeba na 200 gram kremu pistacjowego. Podlinkuję Wam przepis w opisie. Ten krem z pistacji jest bez cukru, bez oleju palmowego, bez dodatku soli, więc zwróćcie uwagę, jak kupujecie, żeby był dobrej jakości. Pistacje, żeby pokruszyć na wierzch. Powinno być też roztrzepane jajko, ale nie mam jajka. Przeczytałam, że może być masło roztopione zamiast jajka do posmarowania góry i też cukier puder do oprószenia.
Pistacjanki piekły się 20 minut i tak wyglądają. Muszę powiedzieć, że bardzo obiecująco. Posypię je jeszcze cukrem pudrem, a świeżych malin niestety nie mam, ale fajnie. Fajnie by pewnie pasowały do tego. Taste test. No więc zapraszam, tak, to jest porcja do skosztowania.
Ponownie?
Ja jeszcze nie kosztowałam. Skala od 1 do 10.
Ale ładne ciasto.
No tylko, że właśnie trochę się nie trzyma razem.
Rozkręca się, nie?
I co, lepsze niż pączek dubajski?
Ale dobre. Ten krem jest super. Mhm. Dobra.
Ten krem to jest 100% pistacji, bez dodatku cukru. Ale później ja dodałam pełno cukru. Bez dodatku soli, ale no właśnie fajne jest to, że same pistacje.
Dobra.
Ale przydałyby się do tego świeże maliny na przegryzienie.
No. Trochę się rozlatuje się, ale...
Jest już wieczór i właśnie skończyłam z Mańkiem oglądać kolejny odcinek Białego Lotosu. Usiadłam też do montowania tego odcinka i zauważyłam, że mam parę naprawdę ładnych ujęć z Przygodzic. Byliśmy tam z Michałem 2 tygodnie temu obserwować gęsi. Ogółem są to stawy hodowlane w województwie wielkopolskim. Żal mi było nie umieścić dla Was tych paru ładnych kadrów, więc przeniosę Was na chwilę w czasie, żebyście mogli spojrzeć, jak ślicznie tam było.
Jest środa i jest mega słoneczny dzień, bardzo fajnie, bo dzisiaj mam jazdę w nowej stajni i dla mnie jest to mega stresujące, chociaż staram się wprowadzić taki zen, sama jakby na siebie wpłynąć, żeby się tym nie stresować, no bo już trochę jeżdżę. Wyjazd do nowej stajni jest troszkę stresujący z trzech powodów. Po pierwsze, nie zna się instruktora, więc nigdy nie wiadomo, na kogo się trafi, przynajmniej ja tak mam, że często po prostu jadę w ciemno do kogoś. Drugi powód to konie, których też się nie zna. Ja bardzo lubię jeździć na koniach, które chociaż troszkę poznałam. No i takich bardziej doświadczonych, spokojnych, czułych na dosiad, ale to wiadomo, loteria trochę. No i trzy to po prostu w ogóle się nie zna jakby całej infrastruktury, nie wie się, gdzie są siodła, jak się konie z padoków ściąga, gdzie jest co, całego towarzystwa się nie zna, także <laughs> dużo rzeczy do poznania. Mam 40 minut drogi, żeby dotrzeć do stajni na południe od Wrocławia, więc wyjeżdżam sobie troszkę szybciej, żeby mieć też zapas czasu rozejrzeć się, co gdzie jest. A dzień mamy taki. Bezchmurne niebo. Właśnie sroka przeleciała w kadrze. Wrona się kręci, zbierając materiał do gniazda, ale sikorki jeszcze zalatują do karmnika. Rano było minus 3 stopnie, więc był straszny smog we Wrocławiu. Nie szło oddychać na spacerze z Mańkiem. 3 minutki i do domu. Ale już czuć siłę słońca. Tu Mani zostaje na posterunku, będzie się grzać. Chciałam Wam pokazać, jak w ogóle wyglądają smaczki dla konia. Jak kupuję takie gotowe z dobrym składem z Allegro i takie Tasty Bitesy. Można też marchewki, jabłka, ale w sumie to łatwiej wrzucić do kieszeni. Okazuje się, że nie było czego się bać. Bardzo fajna stajnia, bardzo fajna instruktorka Kasia. No fajnie się jeździło, dużo więcej porobiłam niż w zastępie, <laughs> kiedy jeżdżę na partyńcach, bo tam wiadomo, że nie ma tyle czasu, żeby każdy mógł sobie galopować ile chce, a tutaj jeździłam drągi w galopie, dużo w półsiadzie. Moje mięśnie po siłowni oczywiście krzyczały, a jeszcze dzisiaj mnie czeka zastęp na partyńcach.
Czemu ja sobie to robię? Michał mówi, że dla przyjemności, no ale tak nie może być, że ja mam dwie jazdy w jednym dniu. To nie jest dobre dla mojego kręgosłupa. Podoba mi się, że koniki, które tam stoją <laughs> za wami, sobie cały dzień tutaj praktycznie na padoku stoją. W ogóle miałam problem, żeby wydostać konia Majkę spod między tych koni, bo stoją wszystkie przy sianie i nie wiedziałam, czy to są takie, wiecie, przyjazne koniki, że się podchodzi i zabiera konia i spoko. Ona tak stała wciśnięta między konie. W końcu pani sprzątaczka, sprzątająca, bardzo miła, powiedziała, że mam po imieniu zawołać i zawołała Mańka Majka i Smaczek i konik przyszedł. Bardzo mądry, bardzo fajnie się jeździło. Widać, że Majka lubi galopować, także będę się zapisywać na kolejne jazdy. Super wygląda ta stajnia.